Jak oddać zabawki, ale wciąż je mieć? Widziałeś mój pędzel, kicku? Chwila, może jest gdzieś tutaj? Ale masz tam dużo rupieci. To nie są rupiecie, tylko moje skarby. Co on tu robi? Dzięki. To wszystko są skarby? Chyba przestają się tu mieścić. O! A, o! Oj, mój hamak! Chyba mam trochę za dużo tych skarbów, co nie? Ale co ja z nimi zrobię? Wiesz co? Wybierzemy rzeczy, których nie używasz, i oddamy komuś. Mam oddać moje rzeczy? Tak, jako prezenty. No, powiedzmy, że mogę spróbować. Cześć wszystkim. Mam worek pełen skarbów. Chcecie coś? Wow, Super, Latawiec! Dzięki, Kicku, ale z jakiej to okazji? Kicek oddaje zabawki, którymi się już nie bawi. Ale ty jesteś wspaniały, Kicku. <laughs> Miałaś świetny pomysł z tym oddawaniem rzeczy, Rozi. Hej, Sofio! Proszę, jojo dla ciebie! Drogi Kicku. Ty jesteś hojny. Hmm. Zobaczmy, kogo jeszcze możemy obdarować. Cudownie, co, co nie? Grasz bardzo oryginalne dźwięki. Prawie mi spadło. To kazu jest dla ciebie bardzo ważne, prawda? Tak. Uwielbiam to małe cudo i świetnie gram. Słuchaj. Proszę. Ode mnie. Dla ciebie. Dzięki, Kicku. Co się mówi, mały misiu? Moje. To znaczy dziękuję. Tak miło was widzieć. Kicek ma u siebie trochę za dużo zabawek. Dlatego część z nich oddaję. O, uwielbiam prezenty. A co masz dla mnie? Na pewno coś gorszego niż to. Nieprawda. Słuchaj. O, chcesz oddać komuś swój flecik? Wspaniale. Mogę go wziąć? Wiesz, ja. Nie możesz go oddać. On oddaje tylko te rzeczy, których już nie używa. Proszę. Eee, weź go dzióbku. To chyba nie jest najlepszy pomysł, kicku. Super. Dzięki, kicku. Zagram na tym jeszcze piękniej niż nakazu! Wszystko w porządku? Eee, to tylko zabawka, nie. Patrz, jak Dziubek się cieszy! I teraz mogę wracać do mojego pustego hamaka! A! Letawiec! Genialny, nie? Dostałem go od Kicka! Pożyczysz go małemu miśowi? Tak, tak! Jasne! A ja pożyczę sobie to! Ładnie tu! Dużo miejsca! Nie tęsknię za zabawkami. Myślisz, że Dziubkowi podoba się mój flecik? Tęsknisz za nim, prawda? Dziwnie się bez niego czuję. Myślisz, że Dziubek umie go czyścić? Sam go o to zapytaj. A może już wcale nie chcę na nim grać? I wtedy mogę go odzyskać? <laughs> Widzieliście, może, Dziubka? Nie, niestety. Wiesz, Kicku, ten latawiec jest świetny. Dzięki. Nie ma za co. Ale ja ci dałem samolot. Latawiec był dla Filipa. Ej, popatrzcie na to. Wszystko poszło nie tak. Mój flecik. Kicek. Jeszcze raz wielkie dzięki za ten flecik. Oj, powiesz, wiem, że ci go dałem, ale. to moja ulubiona zabawka! Doskonale wiemy o co ci chodzi. Jest genialny! Ale odkąd ci go dałem, nie mam na czym grać swoich melodii. Biedny kijek! Czekaj, weź to! Kazu? Tak, już nie będę go potrzebować. Mam przecież ten wspaniały flecik. Zaraz zagram coś dębiakowi. Chcesz posłuchać? Oj! Tu jesteś, Kicku. Co się stało? Poprosiłem Dziubka, żeby oddał flecik. I co on na to? Dał mi to! W zamian! Wcale nie chcę kazu! Chcę odzyskać mój flecik! Ale Kicku! Przecież go oddałeś. On już nie jest twój. Dziubek może go używać. Czyli straciłem go na zawsze. Ojej, Kicku, tak mi przykro. Oddałem innym wszystkie moje skarby. Ojejku, to moja wina. To ja kazałam mu oddać część zabawek. Ale wcale nie chciałam, żeby oddał to, co kocha najbardziej swój flecik. Rozumiem, dobrze mieć swoje skarby. Też mam ich tu kilka. Podobają ci się? Są takie piękne. Nie wiedziałam, że masz ich aż tyle. Tu mam tylko kilka. Cała reszta jest w szerokim świecie. W szerokim świecie? Czyli tutaj? Tak. Moje świecidełka są dla wszystkich. Można się nimi dzielić. Dzielić? No tak. A czy możesz przechować to pudełko w szerokim świecie? Wydaje mi się, że już wiesz, w jaki sposób można pomóc kickowi. Bardzo chciałbym odzyskać swój flecik, wiesz? Ja też bym tego chciał. Dobrze, że przynajmniej mam to. Czy to nie należy do dziupka? I on ci to dał, ale to jego ulubiona rzecz. Nie mogę w to wierzyć. To! Kazu! Przestań! Nie umiesz na tym grać! W ten sposób nigdy ci się nie uda! Ja nie umiem grać, a ty źle grasz na fleciku. Za mocno dmuchasz! Nieprawda! Właśnie, że tak! E -e Może zamienicie się instrumentami i pouczycie się wzajemnie. Zamienić? Zamienić? Czyli mógłbym odzyskać swój flecik? Trzeba lekko dmuchać. O tak. Znowu masz swój flecik! Zamieniłem się z dzióbkiem! O, co tam macie? Poznajesz swoje stare zabawki? Szkoda nam było, że nie możesz się już nimi bawić. Więc schowaliśmy je do pudełka. I teraz wszyscy możemy się nimi bawić! A ty będziesz miał miejsce w hamaku! Mogę znów puszczać latawiec! O, ale to nie jest moje! Wszyscy włożyliśmy do niego swoje zabawki, żeby się nimi dzielić. To wspólne pudełko. O! <grystanie> Dzięki, Rosie! Ten pomysł ze wspólnym pudełkiem jest genialny! Bardzo się cieszę! Już wiem, gdzie możemy je trzymać. No gdzie? W Twoim łóżku! Kicku! <grystanie> Żartowałem! <grystanie> Może postawmy to pudełko koło drzwi, żeby każdy mógł z niego korzystać. Dobra myśl, Rosji! Dobra myśl!